Fryzjer pokaże pierwszą metodę, która opiera się na perswazji i sprycie oszusta. W środowisku złodziei to oszustwo nazywa się metodą na rulon. Fryzjer i Elvis znajdują się w okolicach bankomatu i czekają na ofiary, które będą wybierać pieniądze. Elvis rzuci pod nogi wytypowanej ofiary rulon banknotów i zaproponuje podział znalezionych pieniędzy. Wtedy do oszustwa włączy się fryzjer, który za pomocą perswazji spróbuje przekonać ofiarę, że znaleziony rulon to jego pieniądze. Po przeliczeniu banknotów z rulonu będzie przekonywał, że brakuje określonej kwoty. Wtedy ofiara ze szczęśliwego znalazcy stanie się oskarżona o kradzież. Fryzjer będzie domagał się przeliczenia pieniędzy ofiary i korzystając z zamieszania, okradnie nieświadomą oszustwa osobę. Fryzjer wytypował pierwszą ofiarę. Elvis rzuca rulon pieniędzy pod nogi ofiary.
To nie pańskie? Zgubił pan coś. Pana, tak?
Tak?
Mężczyzna natychmiast przywłaszcza pieniądze.
Szkoda, bo bym podniósł. Ile tego jest? Nie wie pan? Może przeliczmy, kurde. Tak. To pana w końcu, nie pana?
Myślę, że moje wypłacałem właśnie teraz taką grubszą gotówkę, więc już
Aha.
Mężczyzna okłamuje Elvisa, że podrzucony rulon banknotów należy do niego.
Pan zobaczy może, ile tego jest.
Pojawia się fryzjer.
Przepraszam, skąd pan pan te pieniądze?
ja założyłem. Czy w tym całym
Ja zgubiłem właśnie. Proszę pana, już panu udowadniam.
Tak?
Tak. Proszę bardzo.
Fryzjer posługuje się perswazją słowną i potwierdzeniem wypłaty tysiąca złotych.
Wszystko działa. Ja wypłacałem troszeczkę większą sumę, przecież
Mężczyzna zachowuje pozorny spokój, ale bez żadnych wątpliwości daje się wciągnąć w oszustwo.
czas.
Ja też mam czas.
Nie wiem, leżał na ziemi, więc mogę panu jeszcze z tym sumieniem oddać.
Z czystym sumieniem to zaraz zobaczymy, czy, czy tu jest tysiąc złotych.
To nie są pana w końcu, tak?
Pierwszy cel fryzjera osiągnięty. Mężczyzna przyznał się, że to nie jego pieniądze i oddaje banknoty fryzjerowi.
Było tysiąc złotych, gdzie jest trzy stówy.
No to trzeba już powiedzieć,
Panie, wziąłeś mu pan te pieniądze, to pan mu odda i niech on nas puści w cholerę i idziemy.
Proszę pana, trzysta złotych, bo jest tutaj yy, siedem stów, było tysiąc złotych.
Ja chcę iść, ja się nie chcę mieszać.
No ja mam swoje pieniądze, nie interesuje mnie pana pieniądze. No pan podbiega, robi mnie tu aferę, że jeszcze panu zabrałem trzysta.
Znaczy afera to dopiero będzie, skoro...
Człowieku, daj mi spokój, ja się w nic nie mieszam.
Stój tutaj, bo jesteś tak samo wi winien.
Ja nie mam moich odcisków na tych pieniądzach, człowieku, daj mi spokój.
To będą.
Fryzjer natychmiast wykorzystuje siłę perswazji. Jest agresywny i zdecydowany.
Możemy zrobić tak, że dogadamy się. Pan mi oddaje trzy stówy, które są dla mnie.
To, to udowodnię, że to są pana pieniądze. Wziąłem twoje pieniądze, tak?
Mogę udowodnić, bo te, bo te pieniądze są znaczone.
Znaczone pieniądze to stary sposób oszustów. Oszuści chcą wziąć pieniądze innych pod pretekstem sprawdzenia, czy nie należą do nich. Przekonują ofiary, że ich banknoty są poplamione kawą albo oznaczone długopisem.
Dobra, ja pokazuję, ja mam tylko dwadzieścia złotych, ile pan ma? Pokaż mu pan na świętego spokoju, że pan ma...
No to do... Pokaż.
Mężczyzna popełnia największy błąd. Oddał swoje pieniądze fryzjerowi. W momencie, gdy pojawia się perswazja, ofiara prawie zawsze podejmuje decyzję pod wpływem emocji, a nie merytorycznych argumentów.
Kurde, ile to?
Trzy tysiące.
Fryzjer udaje, że sprawdza, czy pieniądze nie są znaczone. Korzystając z zamieszania, okrada ofiarę. Trzy tysiące złotych to spory plik banknotów, dlatego fryzjer kradnie tylko kilkaset złotych, żeby ofiara nie zauważyła brakującej części pieniędzy.
Przepraszam cię na, najmocniej. To, to nie są moje pieniądze. Dobra, dzięki.
Mężczyzna nie wie, co się stało. Elvis zwraca mu uwagę na podejrzaną sytuację.
Wróci pan ze mną?
No, co się stało?
Wie pan co, pan dobrze przeliczy te pieniądze. Wszystkie pan ma?
Zaraz, kurwa, brakuje mi pięciu stówek.
Ofiara odkrywa brak części pieniędzy. Jest w szoku.
Temu panu brakuje pięćset złotych.
Do mężczyzny wraca fryzjer.
Co mu brakuje?
pięćset złotych.
No. Jest pięć paczek? Ale jest moje już. Za gapowe się płaci, wiesz o tym? Przyszedłem ci tylko powiedzieć, że dałeś się zrobić w chuja. Jak dzieciak.
Fryzjer i Elvis ujawniają oszustwo.
Program telewizyjny Złodzieje. Jak masz na imię?
Jarek.
Jarek, ciężki dzień byś dzisiaj miał.
No, bez pięciu stówek to jak?
Ciężki dzień, oddaj pieniążki.
Parę ładnych.
Odda, widzisz, jest porządna firma.
Proszę bardzo.
Miałeś pieniądze, bo przed chwilą wypłacałeś się, stąd odtypowanie padło na ciebie. A gdybym cię nie cofnął, to byś nawet nie wiedział, że jesteś lżejszy o pięćset złotych.
Tylko pięćset.
Trzeba dążyć do tego, żeby przyjechała policja. Bo policja to wyjaśni.
Także z naszej strony to tyle. Proszę pieniążki schować głęboko do kieszeni i nie oddawać nikomu. Dzięki.
Miłego dnia życzę. Daj ten rulon.
No to przecież masz go.
Nie, nie mam.
No to znaczy, że nas e, rąbną na siedem paczek.
Nie, nie, ty masz siedemset. Spokojnie, nie zakręcisz mnie.
Fryzjer pod bankomatem skutecznie korzystał z perswazji. Mężczyzna oddał pieniądze, które przed chwilą sam znalazł na ulicy. Pod dużym wpływem fryzjera przekazał mu także, tylko na chwilę, kilka tysięcy złotych. Gdyby miał do czynienia z prawdziwym oszustem, straciłby część pieniędzy.